Spodziewaliśmy się trudnego pojedynku, bo w tamtym sezonie tutaj przegraliśmy 3-1 i tu się bardzo ciężko gra i to można zobaczyć na tle innych zespołów z Plus Ligi. Ja się nie spodziewałem, że dostanę MVP, bo myślę, że kilka osób było, którym bardziej się to należało niż mi akurat w dzisiejszym spotkaniu. Cieszę się, że ktoś mnie wyróżnił, ale oddałbym to chętnie komuś innemu z drużyny. No dzisiaj nie zagraliśmy perfekcyjnie, ale to właśnie, to trener podkreślał, że to właśnie w takich meczach trzeba po prostu pokazać ten charakter i wyszarpać. I nam się to udało. Wyszarpaliśmy to zwycięstwo, bo przegrywaliśmy 2-1 na bardzo ciężkim terenie. Tutaj uszy mnie już bolą od tego dopingu kibiców z Radomia, także naprawdę ciężko i tym bardziej cieszymy. Trudno, no nie płaczemy nad tym straconym punktem. Kolejne zwycięstwo, jedziemy dalej, kolejne spotkania przed nami. Liga jest jeszcze bardzo długa, dlatego tym bardziej trzeba kolekcjonować te punkty. Zresztą w zeszłym sezonie mamy nauczkę, bo tego jednego punktu nam zabrakło i byśmy tu z trochę lepszej pozycji zaczynali play-offy, a trzeba walczyć po prostu do końca w tej rundzie zasadniczej. Kibice z Bełchatowa zawsze za nami jeżdżą, nigdy ich nie brakuje, zawsze silna, mocna grupa z Bełchatowa. Co mogę więcej powiedzieć? Mimo tak głośnego dopingu na pewno było ich tutaj słychać i w tych trudnych momentach też byli z nami, zawsze są z nami i szczerze mówiąc czasem się zastanawiam, że ci ludzie aż tak bardzo są z nami, tak jeżdżą, swój wolny czas poświęcają dla nas, tak? Mimo wszystko, tak jak my jeździmy, ja wiem, że to jest ciężko, wiem, że są długie podróże, a oni mimo wszystko ciągle za nami i to się im chwali i fajnie, i dla takiego klubu warto grać.
No jest progres od zeszłego roku. W zeszłym roku wyjechaliśmy tutaj bez punktów. W tym roku zwycięstwo po ciężkim meczu, ale wygraliśmy i takie mecze są bardzo cenne. Oni u siebie są mocni, dobrze grają zagrywką. Tu się gra ciężko, dlatego cieszymy się z dwóch punktów. Myślę, że nasz sztab szkoleniowy dobrze rotuje składem, wszyscy grają i jesteśmy dobrze przygotowani, także myślę, że wytrzymamy.